Cezary Tomczyk nie patyczkuje się z Ociepą Pisiorkiem i ujawnia jego próbę zmanipulowania opinii publicznej, jakoby Unia Europejska miałaby rozbić NATO. Wstyd, że pisuary nawet w kwestii obronności stoją po ruskiej stronie barykady wraz z Konfederacją. Dlatego w maju głosujemy na doktora Rafała Trzaskowskiego, by Putin nie przejął władzy w Polsce. Zostaw kciuka w górę, subskrybuj z dzwoneczkiem oraz udostępnij materiał na innych platformach społecznościowych, by pisiory już nigdy nie rządzili.
Ja chciałbym zapytać, co się takiego stało i w którym to było momencie, że państwo tak byliście dumni z NATO, uczestniczyliście we wszystkich apelach, uroczystościach, publikowaliście flagi natowskie, cieszyliście się nawet ostatnio z 26. rocznicy przystąpienia Polski do NATO, a dzisiaj przykładacie rękę do budowy NATO bis. NATO bis. Szanowni Państwo, doczekaliśmy się nareszcie po trudnym wieku XX dla polskiego bezpieczeństwa i polskiej państwowości Sojuszu Północnoatlantyckiego, najsilniejszego na świecie, który jest sojuszem w praktyce, ma wypracowane scenariusze reakcji na zagrożenia, są procedury, nawet bez woli politycznej parlamentów czy głów państw, po prostu jak jest zagrożenie, to będą działać, bo nasi żołnierze ćwiczą to każdego dnia. Tymczasem zawsze w Unii Europejskiej pojawiały się własne ambicje w tym zakresie, próba odbierania państwom członkowskim kompetencji w zakresie polityki obronnej i dublowania kompetencji NATO. I chcę powiedzieć, że nie ma zgody na okłamywanie polskiej opinii publicznej, że rezolucja Parlamentu Europejskiego była o tarczy Wschód. Ponieważ punktów tej rezolucji jest 89. 89, a o tarczy Wschód jest fragment jednego z tych punktów. I jak zwykle to jest przemycane właśnie w różnych zapisach, często szlachetnych, często dobrych. Są przemycane takie zapisy, które uderzają wprost w bezpieczeństwo Rzeczpospolitej. Bo czym innym jest postulat uczynienia z Unii rzeczywistego gwaranta bezpieczeństwa, podniesienie gotowości obronnych oraz utworzenie Europejskiej Unii Obrony w sytuacji, kiedy mamy NATO, a dzisiaj Unia Europejska nie ma żadnej gotowości obronnej. I dlatego bardzo bym prosił pana ministra o to, żeby się odniósł do tego i powiedział nam, czy Polska dalej popiera NATO jako fundament naszego bezpieczeństwa, czy będziemy przykładać rękę do dublowania jej kompetencji.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję bardzo, panie pośle.
Jeszcze pani marszałek, jeżeli mogę w sprawach powiedział formalnie, jedną rzecz zwrócić uwagę pani marszałek i Wysokiej Izbie, że równolegle zwołano posiedzenie Komisji Obrony Narodowej, której przedmiotem są dwie uchwały przedłożone przez bodajże pierwsze jest Klub Platformy Obywatelskiej, a drugie to jest Klub Prawa i Sprawiedliwości, które dotyczą dokładnie tej samej materii.
Dziękuję.
I ja prosiłem o przerwę w tej Komisji Obrony, żeby członkowie Komisji Obrony, także którzy zostali zapisani do tego pytania, żeby członkowie mogli wziąć udział w tej dyskusji, wysłuchać pana ministra.
Dobrze. Przepraszam, panie pośle, ale proszę teraz posłuchać mnie.
Niestety.
Znaczy pytanie bieżące ma określone, w sprawach bieżących ma określony czas. I pan wie o tym, więc nie mogą wszyscy zająć się, nie mogą się przysłuchiwać. Więc nie rozumiem, dlaczego pan mówi, że mają tutaj być członkowie, skoro ma pan 2 minuty i osoba, która dopytuje, minutę. No, tak, już.
Pani marszałek, ja rozumiem regulamin, nie chodzi o regulamin. Chodzi o to, że jeżeli rozmawiamy o tak ważnej sprawie, i to nie są zarzuty ani do pani marszałek, do Wysokiej Izby, tylko po prostu do organizacji pracy Komisji Obrony Narodowej, że dzisiaj członkowie tej komisji są pozbawieni możliwości uczestnictwa.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle, ale myślę, że bardziej w drugą stronę, czyli komisja, która w swoim składzie ma wszystkich członków i przedstawicieli, którzy na te pytania odpowiadają, ma większe możliwości udzielenia odpowiedzi i dyskusji niż pytanie w sprawach bieżących. Więc myślę, że udział w tej komisji, myślę, że pan poseł zaraz pójdzie na tą komisję, będzie bardziej, wytłumaczy panu dużo więcej zagadnień niż pytanie w sprawach bieżących.
Bardzo dziękuję. Pani Marszałek, Wysoka Izbo, Panowie Generałowie, Szanowni Państwo. Przede wszystkim to pytanie, które zadał pan poseł, kiedyś wiceminister Ociepa, jest pytaniem z gruntu kłamliwym, bo zawiera w sobie kłamliwą tezę. NATO, Sojusz Północnoatlantycki, jest fundamentem obrony Rzeczpospolitej i fundamentem obrony Europy.
A wzmocnienie Europy jest odpowiedzią na wezwanie między innymi Donalda Trumpa, który wzywa Europę do tego, żeby Europa się remilitaryzowała. Natomiast żadne pytanie, które dzisiaj zadajecie, i żadne krzyki na tej sali nie zmyją z was hańby tego, co zrobiliście w Parlamencie Europejskim, bo faktem jest, że europosłowie PiSu zagłosowali przeciwko Tarczy Wschód w Parlamencie Europejskim ramię w ramię z takimi partiami jak AfD. To jest po prostu fakt. Zagłosowaliście przeciwko Narodowemu Programowi Odstraszania i Obrony Tarcza Wschód. To nie jest jakiś element, który jest do dyskusji. To jest po prostu fakt i hańba na waszych eurodeputowanych, której tak łatwo nie zmyjecie. Ja się w ogóle zastanawiam, jak można dzisiaj, albo jak wy będziecie mogli spojrzeć w oczy mieszkańcom Podlasia, czy Warmii i Mazur, czy Podkarpacia, czyli wszędzie tam, gdzie realizowany jest program Tarczy Wschód. Zrobiliśmy wszystko, żeby miliardy euro popłynęły na wschód i północ Polski, do polskich firm, do polskiego wojska, żeby zabezpieczyć granice. I ja się dzisiaj pytam posłów PiSu, gdzie jest wasz patriotyzm? Tak często słyszeliśmy te hasła, które płyną z waszych ust. Jak dzisiaj wy możecie mówić odpowiedzialnie o patriotyzmie i o budowaniu polskiej suwerenności, gdy w Parlamencie Europejskim głosowaliście przeciwko Tarczy Wschód? Nigdy tego Polacy wam nie zapomną i my też nigdy wam tego nie zapomnimy. Bo prawda jest taka, że w imię walki politycznej przedłożyliście interes partyjny nad interes państwa. I chciałbym wam powiedzieć, myślę, że to już też po 8 latach rządów PiSu wszyscy wiedzą, że interes państwa to nie jest to samo, co interes PiS. I dzisiaj widzimy to gołym okiem po głosowaniu w Parlamencie Europejskim przeciwko Tarczy Wschód, waszemu głosowaniu. Tarcza Wschód ma chronić Polskę, ale ma chronić też Europę i ma chronić NATO. Przed kim? Przed Rosją. Powiedzmy to sobie wprost. Głosowaliście przeciwko Tarczy Wschód w Parlamencie Europejskim. Parlament Europejski uznaje Tarczę Wschód za projekt krytyczny z punktu widzenia Unii Europejskiej. I to jest bardzo dobra wiadomość, bo to jest wiadomość, która stwarza dziesiątki możliwości na finansowanie unijne nie tylko dla projektu Tarczy Wschód, ale w ogóle dla projektów obronnych w Polsce i w Europie. Biała Księga Bezpieczeństwa, kolejny instrument, kolejny dokument. Ochrona granicy wschodniej i północnej Unii Europejskiej staje się fundamentem i kluczowym zagadnieniem, jeżeli chodzi o kwestię obronności. Pytacie o politykę wzmacniania Europy. Więc chciałbym to dzisiaj też bardzo jasno powiedzieć i uważam, że wszyscy na tej sali powinniśmy się co do tego zgodzić. Tak, Europa musi się remilitaryzować. Takie są dzisiaj czasy, takie są wymagania nie tylko chwili, ale całej dekady, która stoi przed nami. Europa i Stany Zjednoczone to są filary NATO.
A NATO to nasze bezpieczeństwo. Europa odpowiada na wezwanie Donalda Trumpa i też muszę jasno powiedzieć, że Donald Trump w tej sprawie miał po prostu rację. I Polska miała rację. Bo Polska jeszcze w czasach waszych rządów, wszyscy na tej sali, ramię w ramię, opozycja z ówczesną koalicją rządową, wsparła projekt ustawy o obronie ojczyzny. Sam miałem przyjemność nad tym projektem pracować, po to, żeby Polska radykalnie mogła zwiększyć wydatki na obronność. I bardzo się cieszę, że w tej jednej sprawie mówiliśmy i mam nadzieję, że ciągle mówimy jednym głosem, bo kwestia bezpieczeństwa Polski jest fundamentem dla nas wszystkich, niezależnie od tego, z jakiej partii politycznej jesteśmy. Europa musi wydać setki miliardów euro na wzmocnienie swojego bezpieczeństwa w ramach NATO, bo większość państw Unii Europejskiej jest w NATO, Polska jest w NATO, nasi sąsiedzi są w NATO i musimy zrobić wszystko, żeby NATO wzmacniać. I dzisiaj bylibyśmy naprawdę gdzieś poza jakimś racjonalizmem, gdybyśmy mogli wykluczyć się z tego szerokiego strumienia finansowego, który płynie do nas z Unii Europejskiej. Jeżeli dzisiaj Europa chce wydać setki miliardów euro na wzmocnienie własnego bezpieczeństwa, na budowę własnych zdolności, na budowę zdolności europejskich w zakresie ochrony granic, w zakresie budowy zdolności przeciwrakietowych i powietrznych, to nie tylko Polska musi w tym uczestniczyć, ale Polska musi na tym korzystać. Musi zrobić wszystko, żeby te miliardy euro trafiły do naszego przemysłu obronnego, do naszego kraju, do naszych polskich firm. Jak można w tej sprawie być przeciwko? Ja naprawdę nie jestem w stanie tego pojąć. I padł argument tutaj o jednomyślności. Ciekawy argument. To ja mam dzisiaj do państwa apel, właśnie szczególnie do polityków PiSu, bo Viktor Orban to nie jest mój przyjaciel, ale wasz przyjaciel. Na tą przyjaźń często się powoływaliście. Dzisiaj Viktor Orban blokuje 2 miliardy euro zwrotu z Unii Europejskiej dla polskiej armii za sprzęt, który wasz rząd przekazał Ukrainie. Jedyny kraj, który dzisiaj blokuje 2 miliardy euro dla Polski, to są Węgry. Więc ja dzisiaj apeluję do państwa, zróbcie coś z tym. Skoro macie tak świetne kontakty z Węgrami, macie tak świetne kontakty z partiami skrajnymi w Europie, zróbcie coś z tym, żeby 2 miliardy euro zasiliły polski budżet obronny, bo my na te pieniądze czekamy. Wiemy, na co je wydać. Mamy do kupienia dodatkowe baterie artyleryjskie, mamy dodatkowe czołgi do kupienia, dodatkowe kontrakty, które są na wyciągnięcie ręki. 2 miliardy euro blokuje Viktor Orban, wasz sojusznik polityczny, dla Polski. Więc proszę o to, żeby tą sprawą możliwie szybko się zająć. I ostatnie zdanie w tej pierwszej części. Jak można nazwać Marginalizację NATO wezwaniem państw członkowskich przez Unię Europejską do rozwoju europejskiego filaru sojuszu. My jesteśmy NATO, zrozumcie to wreszcie. My jesteśmy i NATO, i jesteśmy Unia Europejska. I musimy zrobić wszystko, żeby wzmacniać i Unię Europejską, i NATO, bo nie będą się z nami liczyć inaczej. Widzimy to, co się dzieje po drugiej stronie Atlantyku. Jeżeli Polska będzie silna, jeżeli Europa będzie silna, jeżeli będziemy wydawali w Europie, tak jak robi to Polska, blisko 5% PKB na obronność, to cały świat będzie się liczył z Europą, z naszym zdaniem. Będzie się liczył z Polską i z naszą racją. Musimy zdać sobie sprawę z naszej siły. Polska jest dzisiaj liderem Europy. Polska dzisiaj wydaje ogromne pieniądze na obronność. I musimy zrobić wszystko, żeby świat widział sytuację międzynarodową w tej części świata naszymi oczami, a nie oczami Rosji. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Pytanie dodatkowe zada pan poseł Marcin Ociepa. Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. Ja widzę, że pan minister Tomczyk niczego się nie nauczył. Nie rozumie, że jest granica, której nie wolno przekraczać, jeśli chodzi o partyjną propagandę. Dyskutujemy w parlamencie o naszym bezpieczeństwie. A pan nawet tej rezolucji chyba nie przeczytał. Pan tu nam mówił o rzeczach, które są albo nieobecne w tej rezolucji, albo stanowią margines tej rezolucji. A ja panu czytałem konkretne zapisy. Tarcza Wschód. Wie pan, było głosowanie w sprawie Tarczy Wschód. Sprawdziłem przed chwilą, 14 października 2021, gdy było głosowanie, żeby budować jakąkolwiek zaporę na granicy z Białorusią. Jak pan głosował, panie ministrze? Ja sprawdziłem. Tomczyk, Cezary, był pan przeciw. No jak pan może tu mówić, że wyście popierali bezpieczeństwo Polski? Że w sytuacji, kiedy Rosjanie przygotowali operację specjalną na naszej granicy, to że wy byliście jednością z polskim rządem, że byliście po stronie polskich obywateli na Podlasiu, Lubelszczyźnie. No niech pan nie będzie hipokrytą. Po prostu przeproście za to i nie popełniajcie tego błędu na przyszłość. Natomiast jest bardzo istotny zapisy w tej rezolucji. Mowa jest o remilitaryzacji Europy.
Dziękuję, panie pośle.
Pani marszałek, jeśli mogę prosić, bo panu ministrowi pan przerwę.
15, zwracam uwagę, 30 wyłączam.
Chciałem zwrócić uwagę, że są bardzo konkretne zapisy. I z tych zapisów jasno wynika, że chcecie tworzyć europejski filar NATO. Nie ma czegoś takiego, panie ministrze. To jest pojęcie publicystyczne. Pan jest sekretarzem stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej.
Dziękuję bardzo.
NATO jest jedno i nie dajcie NATO podzielić.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, panie pośle. Zapraszam. Odpowiedzi udzieli sekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, pan minister Cezary Tomczyk. Bardzo proszę, panie ministrze.
Pan mówił o granicy, której nie wolno przekroczyć. Wie pan, jakiej granicy nie wolno przekroczyć? Nikomu, kto jest naszym wrogiem, granicy Rzeczpospolitej. I budujemy tamę na granicy Rzeczpospolitej, na granicy z Białorusią, Rosją, Litwą, Ukrainą, która się nazywa Tarcza Wschód. I jest to projekt tego rządu, projekt zapowiedziany przez premiera Tuska i premiera Władysława Kosiniaka-Kamysza. A wy w tej sprawie w Parlamencie Europejskim głosowaliście przeciw. I takie są fakty. Ale pan wspominał coś o Unii Europejskiej i o NATO. Mówiliście o różnych sprawach w tym zakresie. Szanowni Państwo, jesteśmy za Europą, która będzie posiadała własne, silne i sprawne siły zbrojne podlegające prezydentowi Unii Europejskiej. Kogo to są słowa? Panie ministrze Ociepa.
Kogo to są słowa? To są słowa Jarosława Kaczyńskiego. Rok 2010. To są słowa Jarosława Kaczyńskiego. I teraz drugi cytat. Unia Europejska potrzebuje własnej armii. Kto to powiedział? Proszę, jest pan minister Zieliński, jest pan minister Ociepa. Kto to powiedział? Świętej pamięci Lech Kaczyński. 2006 rok. I powiem panu tak, panie ministrze Ociepa. Ja nie szedłbym tak daleko jak liderzy pana ugrupowania politycznego. Nie szedłbym tak daleko. Uważam, że Unia Europejska nie potrzebuje wspólnej armii, bo to jest dzisiaj fikcja. To jest fikcja i granica, której nigdy nie można przekroczyć. Ale Polska potrzebuje silnej armii. I państwa narodowe potrzebują silnych armii, bo te silne armie są sumą, która daje siłę Sojuszu Północnoatlantyckiego. Jeżeli będzie silna polska armia, jeżeli będzie silna armia francuska czy brytyjska, to wzmacniamy tym samym Sojusz Północnoatlantycki. Wy waszym głosowaniem zdecydowaliście, że nie chcecie uczestniczyć w tym, żeby Europa się remilitaryzowała, żeby Europa była silnym filarem NATO. Przeciwko temu głosowaliście. I ja tego, szczerze mówiąc, patrząc na pana jako byłego wiceministra obrony narodowej, nie jestem w stanie zrozumieć. Nie jestem w stanie tego zrozumieć. Pan mówił o rezolucji, pan przed chwilą tutaj powiedział, państwo słyszeli, pan nie czytał rezolucji. Ja panu zacytuję rezolucję. Rezolucja, przeciwko której byliście przeciwko. Ochrona granic lądowych, powietrznych i morskich Unii Europejskiej przyczynia się do bezpieczeństwa całej Unii Europejskiej, w szczególności wschodniej granicy Unii Europejskiej. I w związku z tym podkreśla, że Tarcza Wschód i Bałtycka Linia Obrony powinny być sztandarowymi projektami Unii Europejskiej służącymi wspieraniu odstraszania i przezwyciężeniu potencjalnych zagrożeń ze wschodu. Byliście przeciwko tej rezolucji. Ja ją czytałem, w przeciwieństwie do pana. To jest cytat z tej rezolucji. Eurodeputowani PiS-u głosowali przeciwko Tarczy Wschód i rezolucji, którą przed chwilą zacytowałem. Zdajcie sobie wreszcie sprawę, bo to jest najwyższy moment, żeby zdać sobie z tego sprawę, że granica Polski, wschodnia i północna, to jednocześnie granica Unii Europejskiej i NATO. I pozyskamy miliardy euro na rozwój polskiego bezpieczeństwa z Unii Europejskiej i z NATO, czy wam się to podoba, czy wam się to nie podoba, bo taka jest polska racja stanu. I jeżeli nie chcecie pomagać w sprawie Tarczy Wschód, to wyborcy was ocenią. Ale o jedno was proszę, po prostu w tej sprawie nie przeszkadzajcie.